Nie grałem w Robloxa od 143 dni. Co w tym czasie się pozmieniało? Widzę, że pojawiła się masa gier, która generuje naprawdę potężne liczby. Dzisiaj, widzowie, to będziemy robić. 5 lajków pod tym filmem i robimy sobie powrót do Pet Simulatora po dosłownie 4 miesiącach. Dlatego, widzowie, sub, like i w komentarzu napiszcie swój nick z Robloxa, bo jak widzicie, ja Robuxów trochę mam. Mamy jeszcze tutaj trochę do wypłacenia dla widzów. Jeszcze na drugiej grupie, widzowie, dlatego serio, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. A ja wybiorę parę osób, które otrzymają ode mnie Robuxy z grupy Yomao Games. <laughs> No ale widzę, że Smurfka, widzowie, przejął tutaj <laughs> tego Robloxa. Obok pierdzenie w pudełku. Mega gra. Dobra, widzowie, co to jest? Mamy se kill off normalnie i tutaj se, widzicie, chodzimy i po prostu nawalamy sobie, że tak powiem, w bloczki. Typowy taki mining simulator to chyba jest. Ja jestem jakimś kozakiem w to. Nie, no ja mam broń podstawową. Ja normalnie nowym graczem jestem w to, a to dosłownie, widzowie, jak widzicie, nie wiem, klepie tak potężnie, że to jest masakra. Jakąś łopatę dostałem nową i tak dalej, którą sobie mogę w ogóle założyć teraz w tym momencie. Dzisiaj wydamy sobie, widzowie, moje wszystkie Robuxy po prostu na te gry. Będziemy po prostu sprawdzać, co jest nowego, co jest fajnego i najzwyczajniej w świecie będziemy po prostu wydawać masę kasy, czyli to chyba co lubicie najbardziej. Na razie, jak widzicie, tutaj mamy jakiś event w ogóle wielkanocny, zbieramy sobie cukierki. O, fajnie, dostałem cukierka. I mamy sklep, co nie? I tutaj mamy jakieś paczki chyba, pakiet startowy, więc widzowie, no nie byłbym sobą, jakbym nie kupił pakietu startowego. Dziękuję serdecznie, widzowie, dostaniemy ekskluzywny kill-off, albo nie wiem, co to jest. Dostajemy pety, jakieś w ogóle, wow! Ej, dobra, to jest mocne, widzowie. Dostaliśmy jeszcze pety, dostaliśmy złote kociaki. Dobra, pet założony ogólnie, tutaj w kwestii tego wyposażymy, ale powiem wam, że to jest 200 razy mocniejsze niż nasza poprzednia łopata. Nie no, widzowie, tak szczerze to <laughs> jest solidnie, naprawdę. Siema wariacie, siema wariacie. Tutaj, widzowie, używamy sepotki, przepustki, tutaj mamy przeróżne, widzowie, automatyczne, że tak powiem, autofast, nawalanie. Mamy zakładanie petów, mamy przeróżne inne fajne rzeczy. Czy ja chcę tutaj coś zgarnąć? Infinity plecak. To jest coś, co sobie musimy kupić tutaj na start. Dwa razy monetki, użyj. Dobra, lecimy, widzowie, w takim razie. No powiem wam tak, z tym, co ja mam tutaj, ja chyba one-shotuję dosłownie wszystko. Dlatego zlećmy sobie tutaj maksymalnie na dół, co nie? No nie, no my dosłownie one-shotujemy wszystko. Dostajemy jakieś kilofy, widzowie, i w ogóle one-shotujemy sobie skrzyneczki. Zlećmy sobie tutaj na dół maksymalnie. Widzę, że tutaj ktoś sobie poleciał, więc lecimy sobie z nim. No i tutaj, widzowie, za 80 milionów mamy, że tak powiem, nową mapeczkę, co nie? Tylko kwestia jest taka, że nie mamy 80 milionów. <laughs> Teraz tak, widzowie, teleportujemy się tutaj, sprzedajemy nasze rzeczy. Chyba? Nie, jednak nie, tepnęliśmy się w to samo miejsce. Ty, my możemy rebirtha sobie zrobić, halo! Dobra, widzowie, robimy rebirtha w takim razie. Mi się wydaje, że robienie rebirtha to jest najlepsza opcja, którą sobie możemy zrobić w tym momencie. Jak widzicie, naprawdę dostajemy bardzo dużo i tego rebirtha prawie całego wypełnimy dosłownie zaraz, bo jak widzicie, nasz pasek się tutaj, że tak powiem, zapełnia. Zbieramy cuksy w międzyczasie, kasy nie mamy w ogóle, ale to nie zmienia faktu, że widzowie, po prostu sobie walniemy drugiego rebirtha i wtedy sobie polecimy na, że tak powiem, kaskę, co nie? Dobra, event halloweenowy, dobra, trick or treat, widzowie, spinujemy sobie tutaj i tu za robuxy mamy jakieś rzeczy. Możemy sobie kupić jakieś czapki w ogóle. Nie, możemy sobie kupić coś takiego.
Nie wiem, kup, po prostu może kupmy sobie tą czapkę w takim razie halloweenową, niech będzie. No generalnie słaby event, bo jak ja mam kupować jakieś rzeczy, żeby mieć, nie wiem, czapkę na głowie, no to trochę mech. Ale widzowie, mamy drugiego rebirtha gotowego, robimy odrodzenie. No i słuchajcie, mamy już razy 9! Więc dobra, lecimy w takim razie i słuchajcie, idziemy farmić sobie po kasę, że tak powiem. Więc tutaj widzowie już w milionach dosłownie sobie zbieramy. Mamy tutaj tyk, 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 tyk. Kaska, widzowie, zaraz, że tak powiem, będzie nam już uzbierana całkowicie. No jak widzicie tutaj w milionach sobie zbieramy skrzyneczki, one-shotujemy sobie, widzowie. No generalnie wszystko jest super. Sprzedajemy i dostajemy ile kasy? Tak mało? 160 koła? Nie wiem, otwieram sobie jakieś jajo, widzowie, teraz. Normalnie dostaję Karol. Okej, śmiesznie wygląda ten żółw. Wyposażamy sobie go. Generalnie powiem tak, mi się wydaje, widzowie, że jesteśmy nadal za słabi. Mi się wydaje, że powinniśmy kupić więcej rzeczy. 1000 robuxów, 3 jaja, widzowie. Ja myślę, że jak te jaja odblokujemy, to będą niezłe jaja, nie? Tak mi się wydaje, widzowie. Pamiętajcie o sobie i o lajku, dzięki. Dobra, otwieramy! O, dobra, jednego złotego dostaliśmy. Ile na niego jest szansy? 15%. Okej, dobra, to nie dostaliśmy jakieś wybitne tutaj pety. Co nie zmienia faktu, widzowie, że mnożniki mamy naprawdę solidne. I widzowie, kopiemy się po prostu w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, tutaj cały czas. O, dobra, mamy tutaj damage zwiększony na 55 sekund jeszcze. Dobra, widzowie, lecimy, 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 lecimy. Jestem w agonii normalnie teraz. Rozwalamy wszystko, widzowie, rozwalamy wszystko. Wezmę first person, widzowie, tutaj teraz to na first personie to będziemy solidnie sobie tutaj nawalać. Dobra, ryk, tyk, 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 dobra, widzowie. Free UG, dostaliśmy jakieś prezenty, widzowie, dostaliśmy masę rzeczy, 3 razy damage mamy maksymalnie wbity i w sumie to kasy też naprawdę nam się tutaj dosyć solidnie zaczęło nastakowywać. Mamy event w ogóle jakiś też przy okazji tutaj na dole, ale nas najbardziej, widzowie, interesuje to, ile dostaniemy za sprzedanie wszystkich rzeczy. Na razie sobie tutaj pozbieramy chwilę. Dobra, widzowie, skończył się nam boost, rozwalamy sobie ostatnie skrzyneczki. Idziemy sprzedać. Witam serdecznie, przyszedłem sprzedać. 23 miliony? No nie, no to nie jest wybitnie, widzowie, no nie ma co się oszukiwać. Ty, ale strzałka mnie tutaj prowadzi, widzowie, co tu się dzieje? Halo? I co to jest, widzowie? Tutaj normalnie biżute. What? Wybierz i co, widzowie? Ja tutaj mogę sobie ulepszyć normalnie wszystko, tak? O. Free UGC. A, tutaj spinujemy sobie, widzowie, prezent dostaliśmy. Potki jakieś, w ogóle tutaj Firewolf za 2000 robuxów. Jakaś gwiazdka limitowana, gempack. Ja nie potrzebuję takich rzeczy, widzowie. Wchodzimy tutaj, nie wiem, jakiś klucz użyłem normalnie. 4 minuty mam, widzowie, żeby tutaj wykopać wszystko. Dobra, widzowie, lecimy z tematem, nie? Dobra, ja wiem, co jest nam potrzebne. Nam jest potrzebne auto fast, widzowie. Auto fast jest nam potrzebne tutaj, żeby automatycznie, że tak powiem, nam się wszystko robiło. Dobra, ty! Ja sam normalnie se tu mogę na automatycznym nawalać, widzowie. Dobra, kopiemy się w dół w takim razie. Szybki auto mining. Let's go. Kopiemy się w dół, widzowie. Kopiemy się w dół na automacie. Patrzcie, jak zasuwam. Dobra, mamy 3 minuty, żeby zejść tam na dół, nie?
Dobra, widzowie, kopiemy, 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 kopiemy. Nawet nie mam pojęcia, co ja wydobywam, nie? W tym momencie. Okej, tu jest coraz ciężej. Tak mi się wydaje. Tutaj zeszliśmy jeszcze niżej. Dobra, damage robimy. Kurde, za mały już. Za mały damage, widzowie. No nie, no jakiś topaz będę godzinę teraz bił, widzowie. Kurde, faja. Mamy, widzowie, rebirtha. Generalnie możemy sobie odrodzić wszystko i tak dalej. Dobra, robimy odrodzenie, widzowie. Robimy odrodzenie. Niech będzie. 20 razy 7 mnożnik. Dobra, lecimy dalej. Kopaj, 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 kopaj. Czy ja mogę coś szybszego kupić? Nie, widzowie, nie ma niczego szybszego. Kolejny rebirth 3 biliony, widzowie. Nie jest dobrze. Lepszych kilofów nie mamy. Tutaj jakieś rudy są, ale to też, widzowie, nic nam nie daje. Dobra, widzowie, odbieramy sobie jakieś nagrody teraz za darmożkę, bo tutaj normalnie nam się... Battle Pass jakiś, widzowie, tutaj w ogóle nawet jest. Co to jest? Dostaliśmy peta. Nie wiem, ma po prostu pytajniki, więc pewnie działa jak huge pet w Pet Simulatorze, że robi damage najmocniejszego peta. Dobra, widzowie, kopiemy się od góry tutaj znowu. Dobra, widzowie, spinujemy sobie tutaj. Prrr. Kurde, no. Dobra, widzowie, czas się kończy. 5, 4, 3, 2, 1. Oho. No i trochę nafarmiliśmy, widzowie, no. Dobra, widzowie, nadszedł czas teraz, żebyśmy się dokopali najniżej, jak się tylko da. Dosłownie ledwo co grę odpaliliśmy, a my już dosłownie będziemy dosyć nisko. Wszystko na one shota, widzowie, wszystko na one shota. Dosłownie wszystko schodzi na jednego hita, nie? Dobra, sprzedajemy, co zebraliśmy. No nie, no kaski ładnie siadło. Zobaczmy sobie do shopu, co my tutaj możemy. Możemy sobie plecak powiększyć, ale mamy nieskończony, więc bez sensu. Ta gra ma tyle krain! A? Dobra, widzowie, myślę, że nam tej gierki akurat już wystarczy. Ile tych ludzi w to gra? Więcej niż w ogóle, widzowie, w Pet Simulatora. Nie no, ale miniaturka mnie zbejtowała, widzowie. No nie będę zgrywał bohatera. Buy now, Season Pass, widzowie. Normalnie 400 robuxów, widzowie, czemu byśmy mieli nie... Dobra, widzowie, kupiłem jakiś motor tutaj i tak dalej, lecimy w takim razie. Powiem wam, że ja mega uwielbiam takie obbiaki, nie? To jest tak wciągające. Normalnie se lecicie tak o, widzowie, bunny hopem, bunny hopik i normalnie szybciutko pyk, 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 pyk. I patrzcie, widzowie, patrzcie, na strzała robię. O! Dobra, jednak nie. O! No to nieźle, że dwie kule mnie biją, widzowie, nie? Mega zajawa. Dobra, tutaj, widzowie, B-hopem, wszystko B-hopem robimy, tak o, B-hop. Siup, tutaj, bam, nad tym. Let's go. Siup, teraz, widzowie, nad liniami. Pum, nad linią. Pum, pum, pum. Teraz tutaj bardziej. A! Kurde, pięknie było, no pięknie było. Musicie mi przyznać, widzowie, że było no naprawdę wybitnie. Teraz będę to przechodził po prostu jak cymbał, nie? Jak zwykły cymbał! Dobrze! A! Dobra, prawie, widzowie, było. Let's go!
Okej, nieważne. Widzowie, takiego strafe jumpa tutaj musimy zrobić. Robimy tak, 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 tak. No i tutaj kolega nam przeszkodził. Kurde faja. Dobra, widzowie, normalnie tak, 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 tak. Zero skucia, zero, widzowie, wyłączam to, jak się wywalę. O! Dobra, czyli wyłączam. Ej, mega jest fajnie, widzowie, wrócić do tego Robloxa, to jest niesamowite, naprawdę. Co jeszcze dużo ludzi gra. To pamiętam, widzowie, jak grałem ostatnio, to to było popularne, ale już nie jest, jak widzę. Nie wiem, tu znowu Smurfcat na miniaturce jest, widzowie, co to jest? Co to jest? Dobra, buy now, widzowie, znowu Season Pass, widzowie. Zasilmy im pieniądze, widzowie. Sezon piąty, widzowie, kupujemy Season Passa. Claim all, widzowie. Skip all, jak naciśniemy, to 600 robuxów. Dobra, widzowie, całego Game Passa sobie tutaj skipujemy, claimujemy wszystko, widzowie, dostaliśmy, nawet nie mam pojęcia co. I jesteśmy my! I w sumie to, tak na dobrą sprawę, widzowie, tutaj widzę, że chłopy se ruszają. My mamy tutaj, widzowie, drive do jeżdżenia, mamy takiego lisa dostaliśmy. Pety, widzowie, equip best, założyliśmy takie. No i co, widzowie, i lecimy, co? Autoclicker, nie wiem, widzowie, autoclicker czy jest nam potrzebny? Jest nam potrzebny. O! Dobra, widzowie, ale jak my zadupiamy? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Dobra, widzowie, autoclicker odpalony, wszystko odpalone. No powiem wam tak, ja na ten moment, ja nie wiedziałem, że tak szybko, widzowie, nam tutaj wpadnie. Mamy tutaj 1500, tak powiem, wygranych. Na początku w tego typu trybach to się dosłownie z miejsca nie rusza. A my tutaj już jesteśmy, widzowie. Tutaj mamy kody, widzowie, tutaj mamy jajeczka standardowo, tutaj mamy jakieś potki i tak dalej. Boost bundle. A se kupmy boost bundla, widzowie. Mamy kasę, to co? Co, nie będziemy kupować boost bundla? Dobra, widzowie, i co? I normalnie, jak mamy tego boost bundla, to se używamy wszystkiego, widzowie, tak o, ja nie wiem, potki kupiłem nawet nie wiem jakie w sumie, ale mamy wszystkie. <laughs> Wszystkie potki mamy odpalone w tym momencie. Nie no, powiem tak, no jest wybitnie, widzowie, jest naprawdę niesamowicie. W shopie mamy też różne rzeczy, no nie no, widzowie, ja uwielbiam naprawdę wydawać pieniądze na tutaj gierki w Robloxie. Dwa razy winy, widzowie. No nie, no to trzeba dwa razy winy chyba sobie dupnąć, co? Za 13 sekund się kończy pierwszy wyścig. My mamy 4000 tutaj, widzowie, nabitych winów i będziemy teraz chcieli, że tak powiem, to spożytkować na jakieś fajne peciszki. No nie no, słuchajcie, no nie jest wybitnie, ale nie jest też źle. Winy 4, widzowie, tutaj mamy 50k wins, tutaj mamy 7k wins, a tutaj, widzowie, po 700. To otwieramy, widzowie, te jaja teraz. Normalnie, widzowie, jaja otwarte, cherry dostaliśmy. Ale jakie ładne pety tu są w ogóle. Rera dostaliśmy jakiegoś, ty. Dobra, widzowie, coś się, kurde, faja kręci. Dobra, kliki są teraz, widzowie. Kliki są teraz. Pety, widzowie. Equip best. Ja chcę więcej pet slotów. Aha, to te pety, co ja dropię, widzowie. Ale scam, te pety, co ja dropiłem, to mają po 4000 tego. A z karnetu to ja zdobyłem takie, co po milionach już mają tego damage'u i wszystkiego, widzowie. I w sumie to mi przykro trochę teraz. Generalnie to wydaliśmy, <laughs> nie wiem, 4000 robuxów na grę, którą prawdopodobnie nigdy nie zagramy i smurfka tutaj <laughs> jakiś zadupia. Jesteśmy turbo słabi, widzowie, i dodatkowo dosłownie leci strasznie mało wszystkiego tutaj z tego, nie? Dobra, widzowie, wychodzimy. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, widzowie, ale jest grupa Jomao, nie?
Dołączcie sobie, bo niedługo będzie nowa gra. A już teraz dodaliśmy jakiś czas temu w ogóle Escape School Breakout. To jest w ogóle obby na dwie osoby. Więc widzowie, wbijcie tutaj, dupnijcie lajka, followa, faworyta, wszystko widzowie, walnijcie jak tylko możecie. No bo mało ludzi zagrało na razie, bo nie reklamowaliśmy tego w ogóle. A gierka jest bardzo fajnie, bardzo dobrze wygląda ogólnie. No i możecie sobie pograć z ziomeczkami we dwóch, co nie? I sobie konkurować o najlepszy czas. Jak widzicie tutaj na przykład wam musi ziomeczek nacisnąć, żebyście przeszli, a wy mu wtedy otwieracie. I na tym to działa, to jest do współpracy. Więc widzowie, link zostawiam wam oczywiście w opisie na górze. No i to tyle w sumie dzisiaj. Zostawcie 5 lajków, to nagram Pet Simulatora. Do widzenia, papa, i wbijajcie na Escape School Breakout, link w opisie i przypiętym komentarzu.